Parametry, tam kierunki wybiera trudnych do zablokowania. Bieniek przyjmuje i dostał i skończy.
Brawo!
Tak, brawo.
Brawo! To był spryt, to był spryt Leala, aby wyłączyć tutaj z uderzenia, z ataku naszego środkowego, ale Mateusz Bieniek potrafił po tym przyjęciu się szybko zebrać. Jeszcze obrócił w prawo i punkt. Walczymy, nie odpuszczamy. I to najważniejsze. Fabian Drzyzga.
A kiedy to lipiec?
Dobra zagrywka. Thales jednak świetnie to przyjmuje. Pajpa zagrali teraz Brazylijczycy. Wykończył wszystko Leal.
A kiedy lipiec, babciu?
No, chciałbym tę akcję zobaczyć jeszcze raz w powtórce, bo to rzeczywiście fenomenalnie rozegrał Bruno Rezende po tym dobrym przyjęciu.
Już był lipiec? Mm-mm.
Ta kombinacja właśnie z szóstej strefy bez bloku.
Czy jest lipiec?
No poczuł trener Szwankę, że jego drużyna może dzisiaj tutaj zwycięsko zakończyć ten finał. Gra jest bardzo wyrównana, chociaż teraz z taką delikatną przewagą Brazylijczyków.